Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W drugiej części naszego cyklu, czytając świętego Tomasza, porozmawiamy sobie o rycie Przenajświętszej Ofiary. Zagadnienie, czy też pytanie osiemdziesiąte trzecie trzeciej części Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu jest zatytułowane De ritu huius sacramenti in sex articulos divisam. O rycie tego sakramentu podzielone na sześć artykułów. Pierwszy artykuł. Przechodzimy od razu do omawiania tego, co święty Tomasz nam przekazał. Utrum in hoc sacramento Christus immoletur. Czy w tym sakramencie Chrystus zostaje złożony w ofierze? Odpowiedź brzmi tak, Chrystus zostaje złożony w ofierze na dwa sposoby. Otóż mamy do czynienia najpierw z symboliczną śmiercią Pana naszego Jezusa Chrystusa. Święty Tomasz wyjaśnia, że oczywiście Pan nasz Jezus Chrystus nie umiera ponownie w sensie realnym, nie zostaje zabity w trakcie mszy świętej. Gdyby tak się stało, nie moglibyśmy um, odprawić tak naprawdę mszy świętej, nie moglibyśmy się dopuścić e, ponownego zabicia Pana Jezusa, a więc śmierć jest symboliczna, jest reprezentowana poprzez oddzielną konsekrację pod postacią chleba i wina. To symbolizuje rozdzielenie ciała i krwi. A więc śmierć Pana Jezusa jest przedstawiona z jednej strony poprzez podwójną konsekrację pod postacią chleba i wina, jak również poprzez wiele innych ceremonii, znaków w trakcie mszy świętej. I podpunkt B, oczywiście Pan nasz Jezus Chrystus jest prawdziwie, rzeczywiście obecny. On jako ten, który jest złożony w ofierze, jako ten dar ofiarny, ten sam dar ofiarny jest prawdziwie obecny. On jako kapłan również jest prawdziwie obecny w trakcie ofiary mszy świętej zupełnie realnie i również zupełnie realnie obecne są owoce tej mszy świętej, owoce męki Pana naszego Jezusa Chrystusa na krzyżu. Te owoce są zupełnie realnie obecne i są przekazywane właśnie w trakcie Przenajświętszej Ofiary. A więc rzeczywista obecność, rzeczywiście są obecne te owoce, natomiast Pan nasz Jezus Chrystus nie zostaje zabity w trakcie mszy świętej. Oczywiście ta śmierć jest przedstawiona, jest reprezentowana poprzez podwójną konsekrację. Tutaj święty Tomasz przytacza również zarzut. Jeden z zarzutów, zwykle jest ich kilka, jeden z zarzutów jest ciekawy i pozwolę sobie przytoczyć. Mianowicie, Pan nasz Jezus Chrystus raz został złożony w ofierze. Czytamy to w liście świętego Pawła Apostoła do Żydów. Raz został on złożony w ofierze. I um, święty Tomasz odpowiada, słusznie, oczywiście, tylko raz, tylko jeden raz został on złożony w ofierze.
Dlatego też msza święta nie jest inną ofiarą. Msza święta jest ponowieniem ofiary krzyżowej. Mamy do czynienia z tym samym kapłanem i z tym samym darem ofiarnym. To jest ta jedna ofiara, ofiara krzyżowa, która zostaje ponowiona w ofierze mszy świętej. Artykuł drugi. Utrum convenienter sit determinatum tempus celebrationis. Czy dobrze został ustalony czas celebracji, celebracji mszy świętej? O co tutaj chodzi? Święty Tomasz zastanawia się, czy dobrym jest to, że Kościół zobowiązuje, zobowiązuje kapłanów do tego, żeby odprawiali mszę świętą w godzinach przedpołudniowych. Za czasów świętego Tomasza nie istniała jeszcze msza święta wieczorna i zastanawia się święty Tomasz, czy faktycznie to ma sens. I mówiąc o tym, że tutaj Kościół Święty, nawiązując do godziny męki Pana naszego Jezusa Chrystusa, Pan Jezus zostaje ukrzyżowany i wisi na krzyżu od godzin przedpołudniowych do godziny trzeciej po południu i w tym czasie, mówi święty Tomasz, powinna zostać złożona Najświętsza Ofiara. W dwudziestym wieku została już dopuszczona msza święta wieczorna ze względów czysto praktycznych i faktycznie tutaj te argumenty, że Pan nasz Jezus Chrystus cierpiał konkretnie w, ta, w tych i tych godzinach, nie jest to tak mocny argument, który zobowiązywałby nas do tego, żeby pod żadnym pozorem nie odprawić mszy świętej w innych godzinach, dlatego jest to zupełnie uprawnione, że została wprowadzona msza wieczorna, ale jednak warto zapamiętać, że zupełnie naturalnym dla Kościoła przez wiele wieków było odprawianie mszy świętej właśnie w tych godzinach, w których Pan nasz Jezus Chrystus faktycznie wisiał na krzyżu, w których faktycznie cierpiał swoją mękę. Artykuł trzeci. Utrum oporte ad hoc sacramentum celebrari in domo et vasis sacris. Znowu może to nie być oczywiste, o co nam tutaj będzie chodziło. Mianowicie, czy stosownym jest odprawiać Najświętszą Ofiarę w domu i świętych naczyniach? O co chodzi? Otóż święty Tomasz zadaje sobie pytanie, skoro Pan Jezus cierpiał na Golgocie, na wzgórzu, to było jedno konkretne miejsce, to było na zewnątrz, to była ofiara krzyżowa. To skoro msza święta ma być ponowieniem ofiary krzyżowej, to czy nie powinna ona się odbywać w podobnych warunkach? Być może tylko w tym jednym miejscu na Golgocie, albo przynajmniej na wzgórzach, na zewnątrz, naśladując zewnętrzne okoliczności złożenia Pana Jezusa w ofierze. Myślę, że dla nas przeważnie zabrzmi to pytanie zupełnie nowo, raczej się w naszych czasach nikt nad tym już nie zastanawia. Natomiast święty Tomasz do każdego tematu podchodzi bardzo gruntownie i zadaje sobie po kolei w zasadzie pytania wszystkie, które są rozsądne i które przychodzą mu do głowy. I mówię o tym, że Należy bardziej niż na zewnętrznych okolicznościach śmierci Pana Jezusa skupić się na tym, żeby Najświętsza Ofiara była składana w sposób godny, w sposób, który pokaże, z czym mamy tutaj do czynienia, w sposób, który będzie wyrażał nas, nasz szacunek wobec Najświętszej Ofiary. I dlatego wskazują na to, że słusznym jest, aby odprawiać Najświętszą Ofiarę w jakimś pomieszczeniu. Konkretnie oczywiście chodzi o Kościół, chodzi o to, że nie na zewnątrz, i również przy użyciu świętych naczyń, naczyń, które zostały poświęcone. Tutaj święty Tomasz również poświęca kilka słów właśnie tej kwestii, że wszystkie te naczynia, wszystko to, co ma związek z Najświętszą Ofiarą, powinno być konsekrowane, powinno być poświęcone. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, co zbliża się do, tej, do źródła świętości, do Pana Jezusa wiszącego na krzyżu, to wszystko powinno być wyjęte ze, ze zwykłego, codziennego użytku. To powinno być coś wyjątkowego, coś poświęcone tylko dlatego. To tak jak kapłan jest poświęcony dla ołtarza, nie żyje dla tego świata, tak rzeczy, które są tam używane, powinny być czymś wyjątkowym, czymś, co jest używane właśnie tylko do celebracji Najświętszej Ofiary lub innych rzeczy związanych właśnie z kultem. Artykuł czwarty. Utrum convenienter ordinentur eaque circa hoc sacramentum, sacramentum dicuntur. Czy słusznie zostały ustanowione słowa, które wypowiada się w trakcie celebracji tego sakramentu? A więc chodzi o modlitwy, o modlitwy mszy świętej. Czy zostały one słusznie ustanowione? I tutaj święty Tomasz poświęca całkiem sporo miejsca na to zagadnienie. To jest jak na jeden artykuł dużo. U świętego Tomasza jest to kilka stron tutaj w tym moim wydaniu. Otóż święty Tomasz mówi: ofiara mszy świętej zawiera w sobie najważniejszą tajemnicę naszej wiary, naszego zbawienia. Jest to najważniejszy moment naszego zbawienia, dlatego powinna ona zostać, Najświętsza ofiara powinna zostać otoczona wszystkim, co najdoskonalsze, co najpiękniejsze, co najwspanialsze. Powinna zostać otoczona szczególną czcią. I mm, święty Tomasz mówi, i tak też Kościół robi. Stara się otoczyć naprawdę szczególną czcią tą ofiarę. I krótko omawia on poszczególne elementy mszy świętej, dlatego też ten artykuł jest taki długi. Ja tutaj będę skakał tylko po wybranych elementach, pokrótce tylko wyjaśniając, co święty Tomasz mówi o modlitwach. Tutaj to są jeszcze tylko modlitwy, nie będzie mówił tutaj jeszcze o gestach, o ceremoniach mszy świętej.
Ja pokrótce te modlitwy tutaj przytoczę, to znaczy przytoczę to, co święty Tomasz o nich mówi. A więc święty Tomasz wskazuje, że przychodząc do ołtarza powinniśmy najpierw wzbudzić w sobie żal i temu służą, służy część tych modlitw wstępnych. Powinniśmy, um, przepraszam, powinniśmy, nie, żal jest na miejscu drugim, najpierw powinniśmy uwielbić Pana Boga, powinniśmy zacząć od tego, żeby skierować nasze spojrzenie na Pana Boga, Jego uwielbić. Następnie powinniśmy wzbudzić w sobie żal, dlatego część tych modlitw wstępnych Confiteor, dlatego chociażby Kyrie eleison, czyli żal, żal za nasze grzechy, poznanie naszej słabości, naszej padłej, grzesznej natury, czyli spoglądamy na Pana Boga, spoglądamy na naszą grzeszność i później święty Tomasz mówi, że jednak z nadzieją spoglądamy na otwarte niebiosa i dlatego chcemy śpiewać Gloria we mszy świętej. Jakby mając świadomość naszej nędzy, wiemy również, dokąd zdążamy i stąd mówi on Gloria. Następnie przechodzimy do tej części pouczającej. Tutaj święty Tomasz mówi o tym, że ministri sacri, święci, święci mężowie, nie w sensie osobistej świętości, tutaj oczywiście tylko ci wyświęceni, przeznaczeni właśnie do kultu. Oni śpiewają lekcje, śpiewają, zwracam również na to uwagę, tutaj uroczysta msza święta, subdiakon, który odczytuje lekcję. Święty Tomasz mówi o subdiakonie lub lektorze, czyli jeden i drugi jest wyświęcony sługa ołtarza, który jest przeznaczony właśnie do kultu Bożego i który odczytuje lekcję, to pouczenie, ten wielki szacunek, z którym Kościół Święty podchodzi do um, tekstów Pisma Świętego. Następnie śpiewy, graduał, Alleluja, gdy, gdzie wierni nie mogą powstrzymać niejako swojej radości. O to chodzi w tym, w tym rycie, w tej ceremonii, aby pokazać tą radość wynikającą z tego, że przystępujemy do ołtarza Bożego, lub traktus. Święty Tomasz dokładnie tak to opisuje. Traktus, który pojawia się w tej liturgii, która jest smutna, która jest pokutna, który ma z kolei wyrazić nasz żal za grzechy. I następnie najważniejsza część pouczenia, czyli Ewangelia Święta. Wspomniana przez świętego Tomasza, śpiewa ją diakon. Znowu ten, jak mówi święty Tomasz, najwyższy z wyświęconych sług ołtarza, czyli ten, który już jest tak blisko kapłaństwa, znowu wydzielony z tego świata, przeznaczony dla kultu Bożego, jemu tylko wolno głosić Ewangelię Pana naszego Jezusa Chrystusa, szczyt głoszenia nauki według świętego Tomasza. I następnie, gdy wierni już usłyszą tą naukę, pozostaje, aby oni sami ją potwierdzili, aby oni powiedzieli, że my faktycznie wierzymy, i dlatego następuje uroczysty śpiew Credo. I tutaj Święty Tomasz mówi, że przechodzimy do najważniejszej części akcji liturgicznej, do tego, co on ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, nazywa konsekracją. To jest konsekracja, w czym on zawiera w zasadzie wszystko, co jest potem, czyli ta, całą tą zasadniczą liturgię ofiary. Mówi on o ofiarowaniu, gdzie wierni śpiewają, kapłan składa, prosi o przyjęcie ofiary, ich ofiary. Tutaj jest pięknie, święty Tomasz również podkreśla, że prosi o przyjęcie ofiary Kościoła, Msza Święta, która jest nie tylko ponowieniem ofiary Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale przez to, że to Kościół ponawia tą ofiarę, staje się ona tą ofiarą Kościoła i kapłan prosi o przyjęcie tej ofiary w ofiarowaniu. Później cały kanon. Święty Tomasz poświęca tutaj kilka słów w każdej modlitwie kanonu, aby wskazać jakby, na co Kościół Święty kieruje swoje spojrzenie, o co kapłan prosi. Chociażby chodzi o to, że kapłan prosi za całym Kościołem, prosi za wstawiennictwem wszystkich świętych, którzy tam również są w kanonie wymienieni, o co prosi i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście sama konsekracja, najważniejszy moment, serce ofiary, jakby do niej wszystko zdąża, cała um, ceremonia przygotowuje do, do um, złożenia, do konsekracji, do złożenia tej ofiary i później um, schodzi ku, przez dziękczynienie um, ku Komunii Świętej. I to jest jego kolejny wielki moment, um, czyli Komunia Święta, um, do której zdążamy. Święty Tomasz um, powie, że poprzez Ojcze Nasz Kościół chce przygotować swoich wiernych do Komunii Świętej właśnie. Następnie w modlitwie Agnus Dei prosi Kościół o pokój, o warunki dobre do tego, żeby móc przystąpić do Pana naszego Jezusa Chrystusa, o tą jedność również pośród wiernych, pośród katolików. I święty Tomasz zaznacza również zwyczaj, który dobrze jest nam znany, mianowicie, że w mszy świętej za zmarłych nie prosi się w modlitwie Agnus Dei o pokój, dlatego że tam Kościół Święty kieruje swoje modlitwy w sposób szczególny właśnie na dusze czyśćcowe i prosi przede wszystkim o ich zbawienie, a nie o um, Kościół walczący. Tutaj zwrócę jeszcze uwagę na Sanctus, o czym nie wspomniałem, a to, na co warto zwrócić uwagę, święty Tomasz mówi, że śpiew Sanctus u progu kanonu, u progu tego, tej najważniejszej modlitwy jest wyznaniem wiary w bóstwo Chrystusa, że to jest to potwierdzenie, to trynitarne potwierdzenie bóstwa Pana naszego Jezusa Chrystusa. To również jest tutaj bardzo piękne i ważne. Jeszcze jeden odpowiedź na jeden z zarzutów w tym właśnie czwartym naszym artykule. Otóż Święty Tomasz odpowiada tam, że Msza święta wymaga szczególnego nabożeństwa, szczególnych ceremonii, wielkiego wyróżnienia pośród innych sakramentów, pośród innych ceremonii kościelnych. Dlaczego? Dlatego, że w Najświętszym Sakramencie znajduje się sam Chrystus, źródło łaski. Jego ofiara, źródło wszelkiej łaski i On sam, dawca wszelkiej łaski. Dlatego Najświętszy Sakrament musi być, być otoczony szczególną czcią. To również jest bardzo istotny element w tym artykule. Przejdziemy do piątego artykułu. To już jest przedostatni artykuł w naszym trzydziestym, osiemdziesiątym trzecim, przepraszam, zagadnieniu, pytaniu. Artykuł piąty. Utrum ea quae in celebratione huius sacramenti aguntur sint convenientia. Czy to, co jest czynione w trakcie celebracji tego sakramentu, jest stosowne? A więc tutaj będzie chodziło o ryt mszy świętej, o ceremonię mszy świętej, a nie o modlitwę. Tak jak podobnie wcześniej przed chwilą chodziło o modlitwę, tak teraz o ryt. I tutaj mm, święty Tomasz odpowiada, że oczywiście, że tak. Odpowiedź jest bardzo krótka, natomiast bardzo długo święty Tomasz odpowiada na różne zarzuty. Ja tutaj przytoczę tylko te na, absolutnie najciekawsze. Na przykład jeden z zarzutów mówi o tym, że kapłan nie powinien przecież błogosławić postaci chleba i wina po tym, jak już konsekracja się dokonała, bo tam, skoro jest Chrystus, źródło wszelkiej łaski, tego wszelkiego życia nadprzyrodzonego, to po co kapłan czyni znaki krzyża wtedy nad postaciami chleba i wina, po co jakby błogosławi Pana Jezusa, który jest źródłem wszelkiego błogosławieństwa. I tutaj święty Tomasz odpowie, że bardzo słusznie, bardzo pięknie, że nie chodzi o to, żeby pobłogosławić Pana Jezusa. Nie ma to w tym momencie tego znaczenia błogosławieństwa wobec postaci chleba i wina, wobec Pana naszego Jezusa Chrystusa, a jest to znak, znak, który pokazuje, że wszelkie zbawienie przychodzi do nas poprzez krzyż. Od Pana Jezusa, od Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, wszelkie zbawienie przyszło do nas przez Jego krzyż. I za każdym razem, gdy ryt wspomina o męce Pana Jezusa lub jej owocach, wtedy właśnie kapłan ma uczynić ten znak krzyża nad postaciami chleba czy nad postacią wina. Bardzo piękne wyjaśnienie świętego Tomasza właśnie tej ceremonii, tych wielu tak bardzo licznych znaków krzyża, które zostają uczynione nad już konsekrowanymi postaciami chleba i wina. Tylko tyle z tego dosyć długiego artykułu. Artykuł szósty. Utrum possit sufficienter oculi defectibus circa celebrationem huius sacramenti occurrentibus statuta ecclesiae observando. Czy można skutecznie unikać błędów przy celebracji liturgii, tego, przy celebracji tego sakramentu poprzez przestrzeganie przepisów kościelnych? Bardzo znowu może nam się wydać dosyć dziwne pytanie.
Święty Tomasz odpowiada oczywiście bez zaskoczenia tak. Jak najbardziej poprzez przestrzeganie przepisów kościelnych człowiek uniknie wszystkiego, co niestosowne wobec Najświętszego Sakramentu i mówiąc o tym, że te przepisy zapewniają, że z jednej strony minimalizowane są zagrożenia jakiegoś niegodnego zachowania wobec Najświętszego Sakramentu, z drugiej strony te przepisy regulują, w jaki sposób naprawić jakieś zaniedbanie, albo poprzez usunięcie szkody, albo poprzez pokutę przynajmniej za to, co zostało uczynione. Tutaj warto wspomnieć o tym, że te klasyczne, tradycyjne przepisy dotyczące szacunku, czci wobec Najświętszego Sakramentu były bardzo, są bardzo rygorystyczne w porównaniu do tych, które mamy dzisiaj w nowym porządku Mszy Świętej. Tam w zasadzie wszystkie zostały zniesione, bardzo ograniczone do absolutnego minimum. Chociażby kwestia podnoszenia Najświętszego Sakramentu, który upadł. Kiedyś to była wielka, było mnóstwo przepisów, to, jak to zrobić, trzeba było oczyścić to miejsce mokrym puryfikaterzem. Dokładnie opisany kapłan, który powinien pokutować za to, że upuścił Najświętszy Sakrament. Natomiast w nowym mszale jest to praktycznie tylko z szacunkiem podnosi, czyli to praktycznie nie oznacza nic. Natomiast Kościół właśnie przez tysiące, tysiące, tysiące lat, można powiedzieć, przez wiele setek lat otaczał w ten sposób Najświętszy Sakrament wielką czcią. A więc um, przytoczę tutaj co ciekawsze odpowiedzi na zarzuty, um, które mogą nam pokazać, um, czym święty Tomasz się tutaj zajmuje. Na przykład, co ma zrobić kapłan, gdy do kielicha, to jest tutaj w sumie teologicznej, gdy do kielicha wpada jakieś zwierzę, owad, pająk, cokolwiek. I święty Tomasz odpowiada, jeśli stało się, że przed konsekracją należy ten kielich opróżnić, wylewając po prostu wino i wlać nowe. Natomiast jeśli po, mówiono o tym, że trzeba wyjąć ową istotę, wysuszyć i spalić popiół, wsypać do sakrarium. Także widzimy, jak wielkim szacunkiem otaczał Kościół wtedy um, Pana naszego Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Wszystko, co tutaj weszło w kontakt z Najświętszym Sakramentem, musiało zostać um, za, musieli, musiano o to zadbać, musiano o to zadbać, nie można było tak po prostu tego pająka czy innej istoty gdzieś tam wyrzucić, wysuszyć, spalić, popioły wsypać do sakrarium. Zadaje również święty Tomasz pytanie, co zrobić, jeśli kapłan orientuje się w trakcie mszy świętej, że wino zostało zatrute. I mówiono o tym, że jeśli przed konsekracją podobnie należy ten kielich opróżnić, wlać nowe wino i z nim odprawiać mszę świętą. Natomiast jeśli jest to po konsekracji, mówi on o tym, że nie wolno przyjąć tego wina, mówi o tym, że nie wolno ani samemu, ani nikomu podać, tak aby kielich życia nie stał się dla nikogo kielichem śmierci. Natomiast bardzo ciekawe, mówi on o tym, że takie um, te postacie po konsekracji, faktycznie było tam wino, wlano tam truciznę, konsekracja najprawdopodobniej była ważna, bo trucizny, żeby nie była tak łatwo wyczuwalna, nie może być tak bardzo dużo, więc najprawdopodobniej mamy tam materię sakramentu, dochodzi do konsekracji. Święty Tomasz mówi, że należy to, te postacie wina, czy krew Pana naszego Jezusa Chrystusa przelać do jakiegoś um, pojemnika i przechowywać z szacunkiem i nabożeństwem, czyli traktować właśnie jak najświętszy sakrament. Um, I jakby czekać, aż te postaci same przeminą, to znaczy gdy wino skwaśnieje, rzeczywista obecność tak czy siak um, przemija wraz z um, przeminięciem, wraz z y, zniszczeniem postaci eucharystycznych również kończy się rzeczywista obecność Pana Jezusa, także gdy to wino zmieni się w ocet, skwaśnieje, już um, nie będzie to Najświętszy Sakrament. I tak święty Tomasz rozwiązuje to, te trudności, te kwestie. Tutaj jest, pojawia się ich w tym artykule szóstym całkiem sporo. Na dzisiaj to już wszystko. Będziemy sobie w kolejnych fragmentach, w kolejnych odcinkach tego cyklu dalej czytali sumę teologiczną. Pewnie wrócimy kilka kwestii do przodu i spojrzymy na to, co święty Tomasz mówi właśnie o samej rzeczywistej obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, o postaciach sakramentalnych. Także już teraz serdecznie zapraszam na kolejne odsłony naszego cyklu, czytając świętego Tomasza. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.